Znaczy, słuchajcie, jak miałbym takiego pilota jak Michał Wiśniewski od początku swojej kariery, to on sobie zupełnie inaczej to życie rajdowe ułożył. Piękne przeżycie, piękne emocje i przede wszystkim kupa śmiechu w samochodzie. To mi się bardzo podobało. Michał się spisał wyśmienicie, samochód również. Ja po prostu starałem się w całej tej operacji nie przeszkadzać, nie zrobić nic niepotrzebnego.
Obiecuję, że zamówię nam w końcu te kombinezony w tarcza.
Także słuchajcie, zespół ich dwoje, ja i Michał dał naprawdę, myślę, że radę. Kibice mieli na co popatrzeć, troszkę się poślizgaliśmy, trochę się pobawiliśmy. Przyniosło to fajny efekt, dobry rezultat. Bardzo się cieszę. Dobra robota, z pozycji jakby tutaj dużych emocji, z pozycji jakby wiary, że warto walczyć do końca. Cieszy tempo tam na poszczególnych sekcjach, cieszy wiedza, jaką zdobyłem odnośnie tego samochodu i jakieś tam kolejne odczucia, jakie mam, więc dobre, naprawdę dobre, dobre kilometry. Myślę, że jest świetna atmosfera, to co poczuliśmy wczoraj na rynku w trakcie startu. I myślę, że dzisiaj podczas ceremonii mety będzie równie miło, przyjemnie i ten klimat festiwalu tutaj czuć. I to daje też takiego fajnego kopniaka, żeby jakby budować tutaj te emocje, tak?